No i tu pojawia się jeszcze jeden aspekt właśnie, jeśli chodzi o sztuczną inteligencję, to jest właśnie mikrosegmentacja, czy też hiperpersonalizacja. My możemy za pomocą tych algorytmów dokładnie wyczuć, co klient chce, jaką chce obsługę i taką mu zaproponować. Czy to zaproponować, jeśli chodzi o człowieka, bo na przykład tu jest rzeczywiście ta usługa premium, czy też tego chatbota, ale styl tej odpowiedzi dopasować do jego preferencji. Bo na przykład, jeśli tutaj chodzi o te modowe rzeczy, ja nie wiem dlaczego, jak ja idę z człowiekiem porozmawiać, to co bym nie ubrał na siebie, to mówię, jak jestem przystojnym mężczyzną, a widać, że nie i że wszystkim mi pasuje. A teraz taki chatbot jest szczery, on nie ma empatii, on naprawdę jakby tutaj tą wizyjność uruchomił, popatrzył na mnie, to myślę, że dobrałby mi bardzo dobry tutaj ubiór albo wysłał do siłowni, więc nie wiem, co jest który element. Więc myślę, że to jest właśnie też, że powinniśmy tą mikrosegmentację, ale tu pojawia się też wątek danych osobowych. No nie wszyscy chcemy rzeczywiście wykorzystywać wszystkie nasze najskrytsze, znaczy żeby były wykorzystywane nasze najskrytsze różne myśli i zachowania. Więc no, z jednej strony ta mikrosegmentacja może dać lepszy rzeczywiście dobór różnych rzeczy dla klienta, z drugiej strony dla niektórych klientów może być właśnie rzeczywiście przejściem jakimś właśnie w kierunku już takiej strefy prywatnej.